Hej, witam Was, tutaj Dominik. Dzisiaj nieco dłuższy odcinek, ponieważ wiąże się to z moją delegacją do Cieszyna. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zostawcie jeszcze suba, łapkę, dzwonek i zaczynamy. Ja już jestem na miejscu, zobaczcie, tak to wygląda. Dach dwuspadowy, dachówka cementowa, dosyć mocno zniszczona. Widać masę ubytków, dodatkowo mech, grzyby, glony. To samo co zwykle, natomiast czegoś takiego nie widziałem przez sześć lat, od kiedy działam. Zobaczcie. Nie no, to jest kosmos. Tutaj coś się wbiło po tym dachu. Sprzątania będzie z tego na pewno dużo. Jeszcze podjadę bliżej. No jest nieźle. Wyciągamy sprzęt. Liny już gotowe, dwa stanowiska. Nakładamy płyn i myjemy pod wysokim ciśnieniem. Trzy godziny i cały tył mamy gotowy. Dodatkowo umyłem też taki Umyłem też taki mały daszek. Cały czas mi się ziewa. Trzy godziny snu to nie jest najlepszy pomysł. Lecimy w przód i uciekamy do domu. Witam Was w kolejnym dniu, godzina siódma trzydzieści, niestety pół godziny obsówki, ale to przez wypadek, przynajmniej tak sobie tłumaczę. Zaczynamy od podkładu, czyli takiej powłoki zwiększającej przyczepność i zmniejszającej chłonność. Tutaj, gdzie jest słońce, wszystko jest wyschnięte, więc możemy zaczynać. Specjalnie Wam tego nie pokazuję, ponieważ nie będę miał oczu, natomiast mówimy o tej dachówce.
Całość dachu została już zapodkładowana, w pewnym sensie jest on delikatnie bielszy, mam nadzieję, że to widać na dalszych ujęciach. Przed malowaniem powłoki musimy jeszcze sobie wyczyścić te wszystkie ślady skleju. No, ja wiem, że można się do każdego doczepić, do mnie na pewno też, natomiast no, takie coś no to poniża nas wszystkich budowlańców. No ale cóż, wezmę jakiegoś, nie wiem, może nóż, może szczotkę. No, majzla i młotka to już, to już jakoś nie przewiduję, natomiast mam nadzieję, że uda się to fajnie wyczyścić, tak żeby po malowaniu była jedna gładka powłoka. Jeżeli chcecie zapytać o sadzę, no to testowałem tutaj trzy płyny. Nie zeszło całkiem, ale na pewno jest dużo bledsze. To nie jest zlewka, nie wiem, dwusezonowa, tylko pewnie, nie wiem, trzydziestoletnia, więc jeżeli dałem na to podkład, zobaczcie nawet może z bliska, to nie jest jakieś gładkie, śliskie, więc spokojnie za chwilę wezmę się za malowanie. Witam Was w trzeci i mam nadzieję ostatni dzień. Nie mam zielonego pojęcia, jak wyglądam, bo spędziłem noc w hotelu takim, powiedzmy, no, półgwiazdkowym, ale jest ok, godzina ósma. Na tą część, na przykład tutaj albo tutaj, świeci słońce, więc wszystko jest wyschnięte, natomiast jeszcze nie wezmę się za aplikację ostatecznej powłoki, ponieważ no na przykład za kominem albo za jaskółką, tam gdzie jest cień, może pojawić się wilgoć, więc zaczynam od malowania boków, a potem jedziemy całość.
Jest godzina szesnasta, czasowo mega fajnie, więc cóż, no chyba koniec. Składam liny i za chwilę pokażę Wam efekt przed i po. Chyba tyle. Mam nadzieję, że nie słychać, że jestem cały zakatarzony i że mam mało taką anginę. No i co? Znowu muchy tutaj latają. Mam nadzieję, że nie będzie ich widać. No ja już Wam za dzisiaj znowu dziękuję. Widzimy się za kilka dni. Trzymajcie się. Cześć!